Witajcie kochani. W dzisiejszym filmie chciałabym Wam pokazać prezenty, jakie otrzymałam z okazji moich 33 urodzin. Zacznę może od prezentu od Darii, która to jest moją wieloletnią widzką, a z czasem stała się również moją znajomą. Pozdrawiam Cię serdecznie oczywiście, Daria, z tego miejsca. A zaczynam od Darii dlatego, że od niej dostałam prezent w pierwszej kolejności, jeszcze przed moimi urodzinami, ponieważ Daria nie mieszka na co dzień w Warszawie i po prostu podczas swojej ostatniej wizyty w tym mieście spotkałyśmy się i korzystając z okazji Daria wręczyła mi po prostu prezent. I ja tak naprawdę pokazywałam Wam już ten prezent w jednym z moich vlogów, w którym właśnie też pokazywałam spotkanie z Darią, ale z uwagi na to, że wiem, że nie wszyscy z Was oglądają moje vlogi, to postanowiłam pokazać ten prezent raz jeszcze, tym razem w filmie tematycznym. I pierwszą rzeczą, którą chciałabym Wam pokazać, a którą otrzymałam od Darii, jest ta oto przepiękna halka nocna, wykonana w 100% z jedwabiu marki ETAM. Daria wie, że bardzo lubię jedwab i moja kolekcja rzeczy z jedwabiu cały czas się powiększa, więc na pewno wzięła to pod uwagę. Bardzo podoba mi się kolor tej halki, dlatego że on jest taki różowy, ale nie cukierkowy czy tam pudrowy, tylko taki raczej brudny, szminkowy jest to róż. Bardzo przypomina mi, wiecie co? Moją ulubioną pomadkę Semilaka Indian Roses, którą zresztą mam w tej chwili na ustach, także myślę, że ta halka idealnie współgra właśnie z tą pomadką. Jak widzicie, halka jest ozdobiona z przodu koronką i krzyżuje się na plecach. Ma tutaj też takie elementy regulowane. I co? Myślę, że nic dodać, nic ująć. Świetna rzecz. Gorąco Wam polecam rzeczy z jedwabiu, halki nocne i nie tylko. Natomiast drugą rzeczą, którą chciałabym Wam pokazać, a którą właśnie wręczyła mi Daria podczas naszego spotkania, są kolczyki. Kolczyki polskiej marki W.Kruk i są to kolczyki srebrne z cyrkoniami, kolczyki wiszące na biglu. Daria wie, że bardzo lubię biżuterię, także nie dziwi mnie to, że wpadła na taki pomysł, żeby mi wręczyć kolczyki. Dobrze, to tyle jeśli chodzi o prezenty, które otrzymałam od Darii, a teraz chciałabym przejść do prezentów, które otrzymałam od dziewczyn. I mówiąc dziewczyny, mam tutaj na myśli wszystkie te dziewczyny, które uczestniczyły w mojej imprezie urodzinowej z okazji 33 urodzin. Ja tę imprezę nagrałam i pokazałam we vlogu, także jeśli jeszcze jej nie widzieliście, to zachęcam do tego, żeby to nadrobić.
Natomiast teraz już przechodząc do tematu, będę Wam pokazywać te prezenty po kolei, ale nie będę mówić, co od kogo dostałam, ponieważ wolałabym uniknąć Waszych potencjalnych komentarzy porównujących te prezenty między sobą, także musicie mi wybaczyć, nie dowiecie się, co od której dziewczyny otrzymałam. W pierwszej kolejności chciałabym Wam pokazać naszyjnik i mam tutaj na myśli przepiękny naszyjnik wykonany z białego złota próby 585, który to jest ozdobiony 5 perłami, perłami słonowodnymi Akoya. I jest to naszyjnik ze sklepu GEMlord, który myślę, że już jest Wam bardzo dobrze znany. Zarówno sam sklep, jak i jego właściciel, pan Piotr Denejko, ponieważ poznałam pana Piotra osobiście. Kilka razy rozmawialiśmy na temat pereł. Pan Piotr zachęcił mnie również do tego, żebym uczestniczyła w szkoleniu dotyczącym pereł. I bardzo, ale to bardzo cieszę się, że otrzymałam ten naszyjnik, ponieważ ja już jestem szczęśliwą posiadaczką kolczyków GEMlord z perłami, które otrzymałam w prezencie urodzinowym od Janusza. Kupiłam sobie również sama pierścionek z perłą marki GEMlord, też wykonany z białego złota. I pokazywałam to Wam we vlogu i w momencie, kiedy zastanawiałam się nad tym, który pierścionek wybrać, to też przy okazji pokazałam kilka naszyjników, w tym właśnie ten, i powiedziałam, że bardzo mi się one spodobały, a że dziewczyny oglądają moje vlogi, no to miały ułatwioną sytuację i jedna z nich po prostu postanowiła mi taki naszyjnik kupić, z czego się oczywiście bardzo, bardzo cieszę. Te naszyjniki są dostępne w różnych wersjach, krótszych, dłuższych, z 5 perłami, 3, jedną. Są wykonywane z białego złota, z żółtego złota, także tutaj mamy możliwości naprawdę bardzo, bardzo dużo. Ja sobie bardzo cenię perły i biżuterię marki GEMlord, dlatego że miałam już okazję porównać perły sprzedawane przez pana Piotra Denejko z perłami, które są używane w biżuterii sprzedawanej przez perfumerie sieciowe i powiem Wam, że różnica jest tutaj naprawdę bardzo, bardzo duża. Także jeśli Wy, podobnie jak ja, lubicie perły, lubicie piękne rzeczy wysokiej jakości, to gorąco polecam Wam sklep pana Piotra Denejko. Nie ma lepszego, w sensie nie ma konkurencji dla pana Piotra, jeśli chodzi o polski rynek. Wiecie, że ja perły uwielbiam, uważam, że są synonimem klasy i elegancji. One też idealnie uzupełniają moje upodobanie do klasycznych stylizacji. I też zauważyłam, że zawsze, kiedy mam perły na sobie, to mnie chwalicie, mówicie, że to ładnie wygląda. Także ja Was bardzo gorąco zachęcam do tego, żebyście sobie kupili, a raczej kupiły biżuterię z pereł, ponieważ ona przepięknie się prezentuje, a wcale nie jest tak popularna, także zawsze jest to dodatkowy powód do tego, żeby się wyróżnić z tłumu. Także polecam raz jeszcze. I pozostając w temacie biżuterii, to kolejną rzeczą, którą chciałabym Wam pokazać, jest coś naprawdę wyjątkowego, unikatowego i niezwykle oryginalnego. Bransoletkę polskiej marki biżuteryjnej rodem z Krakowa. Mam tutaj na myśli markę Syncret. I to jest bransoletka wykonana z żółtego złota próby 585, która to jest ozdobiona literką O od nazwy Olfaktoria. I ta literka O jest wykonana z dokładnie tej samej czcionki, którą jest wykonane moje logo. I ta literka O jest ozdobiona tutaj jeszcze dwoma malutkimi czarnymi diamentami. I powiem Wam, że to jest coś naprawdę niesamowitego, ponieważ to jest bransoletka, która została skrojona na miarę moich potrzeb. Jestem przekonana, że nikt inny takiej nie ma i raczej miał nie będzie, więc bardzo mi się to podoba. Bardzo w ogóle podoba mi się pomysł personalizowanych rzeczy. Także cieszę się, że osoba, od której tę bransoletkę otrzymałam, pomyślała o mnie w tym kontekście, ponieważ czuję się naprawdę wyróżniona i z pewnością będę tę bransoletkę bardzo, bardzo często nosić. A skoro już jesteśmy przy prezentach spersonalizowanych, to bransoletka marki Syncret nie jest jedyną spersonalizowaną rzeczą, jaką otrzymałam, ponieważ otrzymałam jeszcze jedną rzecz, jeden prezent. I jest to, słuchajcie, voucher, imienny voucher upominkowy na uszycie koszuli spersonalizowanej w pracowni Sebastiana Żukowskiego w Warszawie. I to jest, słuchajcie, świetna rzecz. W życiu bym się nie spodziewała, że kiedyś coś takiego otrzymam. Bardzo mi się ten pomysł podoba, ponieważ ja już od dawna myślałam o tym, żeby uszyć sobie coś na miarę, żeby zobaczyć, jak to jest, wyrobić sobie własne zdanie na ten temat, ale ciągle było mi nie po drodze, aż w końcu otrzymałam taki właśnie ciekawy voucher. Także to tyle, jeśli chodzi o prezenty personalizowane. A teraz kolejny prezent, jaki chciałabym Wam pokazać, również bardzo, bardzo ciekawy i oryginalny, to jest, uwaga, uwaga, mata do jogi! <laughs> Strasznie się podniecam? Wiem, strasznie się podniecam, ale to chyba widać w związku z tym, na tej podstawie znaczy się, że bardzo podoba mi się ten prezent. I wiecie, że ja od jakiegoś czasu chodzę na jogę, że medytuję i marudziłam w towarzystwie dziewczyn, że przydałaby mi się jakaś mata do jogi, ponieważ żadnej nie posiadam. I zanim się sama wybrałam do jakiegoś sklepu, żeby tę matę kupić, to otrzymałam jedną matę w prezencie. I jest to mata marki mamiko, wykonana w 100% z biodegradowalnego kauczuku i mikrofibry. Mata w kolorze ciemno-szarym, ozdobiona wzorami w formie, nazwijmy to układu słonecznego, ale mamy tutaj i słońce, i planety, i gwiazdy. Mata ma długość 178 cm i 1,5 mm grubości. Nie pokażę Wam jej w całości, ale myślę, że widać, że jest ładna. Podoba mi się bardzo. Bardzo podoba mi się to, że ma elementy różowe. I naprawdę niesamowicie ucieszyła mnie ta rzecz, także na pewno będę tej maty używać. A skoro już wspomniałam o kolorze różowym, to muszę Wam pokazać jeszcze jedną rzecz, a mianowicie bluzę, różową bluzę polskiej marki Plny Lala, która to jest bluzą wykonaną w 100% z bawełny. Bluza ma rozmiar XXS, wiem, nie wygląda, ponieważ jest tutaj bardzo szeroka, oversize'owa. I ona sięga, słuchajcie, do pępka mniej więcej, w zależności od tego, jaki macie wzrost. Długie rękawy, zakończone ściągaczami i z tyłu bardzo ciekawy napis, czyli But First Prosecco. I jakby tego było mało, tutaj jeszcze znajduje się jedna aluzja do Prosecco właśnie, czyli kieliszek wypełniony bąbelkami, który jest przyklejony do prawego rękawa tej bluzy. I mnie się ta bluza bardzo podoba, między innymi z tego względu, że wydaje mi się, że ona będzie idealną rzeczą do noszenia na siłownię przed i po treningu. Także ona będzie pasowała do leginsów, do dresów. Jest też idealna do chodzenia po domu. Ma bardzo ładny różowy kolor, także jestem naprawdę bardzo zadowolona z tej bluzy. Ale to nie jest jedyna różowa rzecz, jaką otrzymałam, ponieważ otrzymałam jeszcze jedną rzecz w tym kolorze i mam tutaj na myśli, tadam, tadam, Apaszkę. Jest to apaszka polskiej marki Monika Kamińska. Apaszka ozdobiona motywem piórek, wykonana w 100% z jedwabiu. Także jak widzicie, kolejna rzecz z jedwabiu, którą otrzymuję. I to będzie idealna rzecz do tego, żeby ozdabiać nią torebki, szyję czy też włosy. Wiecie, że ja apaszki bardzo lubię, mam ich dużo w swojej kolekcji różnych marek, ale mam tutaj jeszcze jedną różową rzecz, a mianowicie perfumy. Perfumy niszowej marki Parfums de Marly o nazwie Delina. I to są perfumy, które ja otrzymałam w ramach niespodzianki podczas mojej imprezy urodzinowej od dziewczyn z Moncredo. I już Wam pokazywałam ten prezent i te perfumy właśnie w vlogu z mojej imprezy. Ale znowu, nie wszyscy oglądają vlogi, więc chciałabym Wam go pokazać jeszcze raz. I jeśli oglądacie moje filmy, to wiecie, że ja bardzo lubię perfumy tej marki, lubię perfumy niszowe, lubię perfumerię Moncredo. I wiecie też, że sama chciałam sobie kupić te perfumy, ponieważ udokumentowałam to nawet we vlogu, kiedy nie udało mi się ich kupić, dlatego że się okazało, że one się po prostu dobrze sprzedają i w momencie, kiedy przyszłam do perfumerii, to ich nie było i dziewczyny czekały na dostawę. I wiedząc o tym i widząc mój ówczesny zawód, postanowiły mi go sprezentować, za co im bardzo, bardzo dziękuję. Perfumy w kolorze różowym, we flakonie w różowym kolorze, ozdobione takim metalowym, srebrnym, ciężkim korkiem oraz sznureczkiem. Jest to taki zapach, w którym wyczujemy między innymi róże, konwalie, rabarbar i drewno kaszmirowe. Polecam gorąco testy, jeśli macie podobny gust do mojego albo jeśli lubicie te składniki. Zawsze możecie sobie zamówić próbkę, nie musicie od razu zamawiać całego flakonu. Także widzicie, że trochę tych różowych rzeczy otrzymałam. Dobrze, to tyle jeśli chodzi o prezenty, które otrzymałam od dziewczyn, a teraz myślę, że czas najwyższy na to, żebym pokazała Wam prezenty, które otrzymałam od Janusza. Janusz w tym roku postanowił mi kupić kilka rzeczy jednej marki i mam tutaj na myśli markę TOUS. Jeśli zastanawiacie się, dlaczego jego wybór padł akurat na tę markę, to wynika to z tego, że ja już od dawna miałam na swojej liście to buy sporo rzeczy tej marki, które chciałam sobie kupić, ale ciągle nie było ku temu okazji. Moja lista jest dość długa i rozbudowana, znajdują się na niej różne rzeczy.
Ale wiecie też, że wielokrotnie w mediach społecznościowych, w sensie na Instagramie, wspominałam o tym, że bardzo chciałabym w końcu kupić sobie coś marki TOUS, bo do tej pory niczego tej marki nie miałam. I któregoś razu Janusz po prostu sprawdził sobie tę moją listę i postanowił z niej skorzystać. Udał się do sklepu TOUS i kupił mi naprawdę sporo rzeczy, począwszy od dodatków, a skończywszy na biżuterii. Więc zacznę może od dodatków. I pierwszą rzeczą, którą chciałabym Wam pokazać, są perfumy. Perfumy zamknięte w takim bardzo prostym, szklanym flakonie, oszronionym. I mamy tutaj na górze jeszcze korek, taki ala drewniany, z wizerunkiem misia. I to jest, słuchajcie, 90 ml wody toaletowej. I ten zapach jako jedyny z całej oferty TOUS znajdował się na mojej liście, dlatego że ja jakiś czas temu przetestowałam sobie wszystkie zapachy, które znalazłam w sklepach TOUS tutaj w Warszawie i jedynym, w którym z miejsca się zakochałam, był właśnie ten. Dodatkowo uwiodło mnie w tym zapachu to, że on niesamowicie długo pachniał. Także od razu wylądował na mojej liście to buy. W jego składzie znajdziemy m.in. piwonię, różę i mandarynkę. Wiecie, że uwielbiam piwonie, w ogóle uwielbiam kwiaty, ale piwonie w szczególności i też bardzo je lubię w perfumach. Ten zapach jest idealny do stosowania na co dzień. Sprawdzi się również w środowisku korporacyjnym. Nie jest to zapach mocny, intensywny, wręcz przeciwnie, jest to taki lekki, kwiatowy zapach, ale nie świeży i orzeźwiający. I znowu słuchajcie, zawsze jak opowiadam o zapachach, to zawsze mam chęć na to, żeby się tym zapachem spryskać i tak właśnie zrobię. Czekajcie, już się nie mogę doczekać. I pół flakonu już nie ma. <laughs> Nie, słuchajcie, naprawdę ten zapach jest cudowny. Gorąco polecam testy. Jak będziecie kiedyś w sklepie TOUS, to sobie po prostu ten zapach sprawdźcie. Kolejną rzeczą, którą otrzymałam od Janusza, jest kosmetyczka. Kosmetyczka winylowa, przezroczysta, z takimi gumowymi elementami. Ona była dostępna w różnych wersjach kolorystycznych, ale wiecie, że kolor różowy, a w zasadzie tutaj mamy bardziej koral, jest kolorem mi bliskim i dlatego właśnie taka wersja znajdowała się na mojej liście i bardzo chciałam mieć taką kosmetyczkę, dlatego że zależało mi na tym, żeby widzieć, co znajduje się w środku i potrzebowałam czegoś na siłownię i w podróż, także na pewno ten gadżet mi się przyda.
I trzecim, może nie gadżetem, ale rzeczą, którą otrzymałam od Janusza, która nie jest biżuterią, jest torebka. I to jest torebka w bardzo oryginalnym, jasno-niebieskim kolorze, ale dokładnie ten kolor miałam na liście, więc cieszę się, że ją otrzymałam. Torebka idealna do noszenia na co dzień, po mieście. Prosty, prostokątny kształt. Tutaj z tyłu ma zamek, więc możemy sobie włożyć tutaj nasze dokumenty i pieniądze, zanim jeszcze dostaniemy się do torebki. Z przodu ma jeszcze ozdoby w postaci takich jakby breloczków. Zapinana na magnes i jeśli chodzi o środek, to jest tutaj jedna główna komora, nie ma żadnej kieszeni, ale jest też do tej torebki pasek, także jak najbardziej można ten pasek sobie tutaj właśnie przypiąć i nosić tę torebkę na ramieniu. Dobrze, to tyle jeśli chodzi o akcesoria marki TOUS, które otrzymałam od Janusza, a teraz chciałabym już przejść do biżuterii. Zacznę od małej, uroczej rzeczy, jaką jest broszka. I jest to broszka w kształcie pszczółki, wykonana z pozłacanego srebra, która to ma główkę z perły. Przechodząc dalej, chciałabym Wam pokazać pierścionek. Pierścionek wykonany ze srebra, prosty, szeroki, ozdobiony misiem, jak żeby inaczej. To jest rozmiar 14 i ja chciałam bardzo mieć taki pierścionek, w sensie będący połączeniem kolorów złotego i srebrnego, ponieważ mam już taki jeden. Mam go nawet dzisiaj na palcu. Jest to pierścionek Louis Vuitton, przy czym tutaj jest więcej koloru złotego niż srebrnego, a tutaj na odwrót. Także ja bardzo lubię takie proste i szerokie pierścionki. Także jak go tylko zobaczyłam, to on mi się z miejsca spodobał. Tutaj to opakowanie ma taki breloczek, który wydaje dźwięki, także przeszkadza mi teraz, jak mówię. W każdym razie to jest pierwszy pierścionek, który otrzymałam od Janusza, a oprócz tego otrzymałam również dwa inne. I te dwa kolejne pierścionki zostały zapakowane w nieco inny sposób, ponieważ jak widzicie, mamy tutaj dwa bardzo ładne, różowe, plastikowe pudełeczka. I pierwszym pierścionkiem, który chciałabym Wam pokazać, jest pierścionek, uwaga, uwaga, będziecie zaskoczeni, z perłami! <laughs> Mamy tutaj pierścionek wykonany z białego złota, dwie perły i te perły są ozdobione gwiazdką oraz misiem, a w środku tych elementów znajdują się małe diamenciki. Wiadomo było, że jak zobaczyłam w ofercie marki TOUS Perły, w sensie ten pierścionek z perłami, to, że będę chciała go mieć, myślę, że nikt nie jest tym faktem zdziwiony. I co ciekawe, słuchajcie, w przeciwieństwie do tego pierwszego pierścionka, który mam w rozmiarze 14, ten pierścionek mam w rozmiarze 13, co świadczy tylko o tym, że to, że znacie swój rozmiar, to jeszcze nie rozwiązuje do końca sprawy, ponieważ te pierścionki, te modele różnią się między sobą, więc warto zawsze wcześniej pierścionek zmierzyć, żebyście potem nie mieli problemów z tym, że coś jest na Was za duże albo za małe. Dobrze, to tyle jeśli chodzi o pierścionek z perłami. I ostatnim pierścionkiem, który chciałabym Wam dzisiaj pokazać, jest przepiękny pierścionek wykonany z białego złota i diamentów. I znowu mamy tutaj pierścionek w kolorze czarnym, taką siateczkę. I na samym środku jest miś. Ten miś nie jest wypełniony, tylko mamy raczej takie obramowanie. I to obramowanie jest z kolei wypełnione diamentami. Bardzo spodobało mi się to połączenie. Ja już nie mówię o diamentach, ale mówię o połączeniu kolorystycznym, czyli tej czerni połączonej z białym złotem, ponieważ ja mam sporo biżuterii, ale do tej pory nie miałam jeszcze nic w tej swojej kolekcji, co stanowiłoby połączenie takich kolorów, więc bardzo mi się to spodobało, zwłaszcza te diamenty tak pięknie wybrzmiewają na tym czarnym tle. I to jest genialny moim zdaniem pierścionek, niesamowicie uniwersalny. Podejrzewam, że on się świetnie sprzedaje, dlatego że na stronie marki TOUS można znaleźć mnóstwo wariacji na temat tego modelu, z szerszymi paskami, węższymi, w różnych kolorach, z różnymi misiami. Także myślę, że to jest idealny model na rozpoczęcie swojej przygody z marką TOUS, co też ma miejsce w moim przypadku. Dobrze, to tyle jeśli chodzi o pierścionki i ostatnią rzeczą, jaką chciałabym Wam dzisiaj pokazać, a zarazem ostatnim prezentem od Janusza są bardzo długie, wiszące kolczyki, które składają się głównie z kółek. One mi przypominają troszeczkę bałwanki, ponieważ mamy tutaj trzy takie jakby główki. Ale te kolczyki spodobały mi się niesamowicie od samego początku, dlatego że jak już pewnie zdążyliście zwrócić uwagę, one nie są identyczne. Kolczyk lewy różni się od prawego, nie tylko kolorystycznie, ale również elementami zdobiącymi, a tak naprawdę łączeniami, ponieważ te kolorowe elementy to są takie małe kółeczka, które łączą te duże.
I oprócz tego, że te kolczyki nie są takie standardowe, w sensie takim, że nie wyglądają tak samo, to spodobało mi się też to, że one są bardzo długie, ale najbardziej spodobało mi się w tych kolczykach to, że można je dostosowywać do własnych potrzeb, dlatego że wszystkie te elementy, z których składają się te kolczyki, są odpinane. Także możemy sobie te kolczyki dowolnie skracać albo wydłużać. W sensie możemy odpinać te kółeczka, ale możemy sobie też, jeśli będziemy miały na to ochotę, dokupić kolejne elementy, wydłużając te kolczyki albo zmieniać po prostu ich kolorystykę. I możemy też je dostosowywać do naszego stroju i nastroju, ponieważ wiadomo, że krótszą wersję możemy założyć do biura, a dłuższą wersję, taką jak tutaj widzicie, która jest wersją bardziej imprezową, na jakieś większe wyjścia. I uważam, że to jest świetna sprawa, ponieważ zwróćcie uwagę na to, że kupujecie jedne kolczyki, a tak naprawdę macie ich tutaj co najmniej kilka par. Kolczyki, ponieważ tego jeszcze nie powiedziałam, są wykonane z pozłacanego srebra, natomiast te mniejsze kółeczka są ozdobione takimi kamieniami jak szafiry czy cytryny i kolczyki są zapinane na sztyft. Przepiękne opakowanie, bardzo mi się podoba, sprawia wrażenie takiego ekskluzywnego. W połączeniu właśnie z tymi pierścionkami to wygląda naprawdę super. Dobrze, moi drodzy, na dzisiaj to by było tyle. Pokazałam Wam już wszystkie prezenty, jakie otrzymałam. Teraz nie pozostaje mi nic innego, jak tylko zapytać Was o to, który z tych wszystkich prezentów, które Wam dzisiaj pokazałam, spodobał Wam się najbardziej. Piszcie proszę w komentarzach. Ja oczywiście ze swojej strony zobowiązuję się do tego, żeby w opisie pod filmem zamieścić dokładną listę tych wszystkich rzeczy, ich nazwy i linki do sklepów, w których można je kupić, ponieważ spodziewam się, że część z Was zainspiruje się tym, co tutaj zobaczyła i pewnie znajdą się osoby takie, które będą chciały kupić te rzeczy, które ja dzisiaj pokazałam i wcale się nie będę dziwić z tego powodu, dlatego że to są naprawdę piękne rzeczy. Bardzo dziękuję oczywiście wszystkim tym osobom, które mi te prezenty wręczyły. Dziękuję również Wam za uwagę i poświęcony czas i do zobaczenia w kolejnym filmie.